Joanna Stachurska-Ruszkowska, dzień dobry, witam serdecznie w naszym studiu goście. Witam drogie panie, Joanna Pyżanowska, sekretarz Zachodniopomorskiej Regionalnej Rady Przemysłu Przyszłości. Dzień dobry, Jasiu.
Dzień dobry.
Julia Munik, sekretarz Mazowieckiej Regionalnej Rady Przemysłu Przyszłości. Dzień dobry, Julio.
Dzień dobry.
Będziemy rozmawiać o przemyśle przyszłości w różnych regionach Polski. Jesteście przedstawicielkami Regionalnych Rad Przemysłu Przyszłości. Jak regionalne rady przemysłu przyszłości mogą budować silny ekosystem przemysłu przyszłości w regionach?
Ja myślę, że bardzo ważnym elementem takiego właśnie budowania silnego ekosystemu jest dotarcie do tych przedsiębiorców, ale nie tylko w tych głównych miastach mazowieckich, tylko właśnie w tych mniejszych regionach, gdzie ci przedsiębiorcy może nie mają świadomości, że istnieją warsztaty, istnieją szkolenia, z których oni jak najbardziej mogą skorzystać, żeby rozwijać się właśnie w tym kierunku przemysłu przyszłości.
Czyli co, im większy ośrodek, tym łatwiej jest dotrzeć, prawda?
Z reguły tak jest.
A im mniejszy, tym gorzej.
Te większe miasta na przykład mają w swoich zasobach utworzone różne izby gospodarcze, tak, które zrzeszają tych przedsiębiorców, więc wiadomo, że to dotarcie do nich jest łatwiejsze i ci przedsiębiorcy są też bardziej świadomi tego, co się dzieje w obrębie przemysłu, przemysłu przyszłości. Jednak ci przedsiębiorcy z mniejszych miast, tych bardziej oddalonych regionów, takiej świadomości mogą nie mieć, więc naszym zadaniem jest tak budowanie tego systemu, tego naszego ekosystemu, tych regionalnych rad, żeby do tych mniejszych przedsiębiorców również dotrzeć, żeby oni też mogli umacniać swoją pozycję na rynku i budować tą konkurencyjność.
Ma zawsze bardzo duży obszar, aczkolwiek zróżnicowany. A jak sytuacja wygląda w Zachodniopomorskim, Joasiu?
Zgadzam się z Julią co do tego, że nie do wszystkich ośrodków tak łatwo dotrzeć i rzeczywiście w dużych miastach dzieje się dużo. Mamy dużo kongresów, mamy dużo seminariów. Przedsiębiorca ma w czym wybierać. Natomiast rzeczywiście w mniejszych miastach, w jakichś takich ośrodkach podmiejskich, no, mamy dużo mniej takich możliwości, żeby skorzystać. Przedsiębiorcy są osobami niezwykle zajętymi. To są ludzie, którzy nie mogą jeździć, prawda, po całej Polsce, bo organizowane są dla nich konferencje czy seminaria, więc my wychodzimy z tym do nich.
A siłą rad regionalnych są członkowie rad, ponieważ to są ludzie z regionem związani, to są niejednokrotnie patrioci regionalni, to są ludzie z różnych dziedzin, bo to są naukowcy, to są przedsiębiorcy, to są ludzie związani z izbami gospodarczymi, z klastrami, to są również samorządowcy, działacze społeczni.
Czyli oni po prostu znają tą całą tkankę miejską, prawda?
Tak, tak.
Jej słabe, mocne punkty na mapie, regionalizm taki.
Tak jest, regionalną właściwie.
Mhm. I co? I staracie się dotrzeć zarówno w Mazowieckim, jak i w Zachodniopomorskim do tych miejscowości, gdzie są przedsiębiorcy, którzy być może nie mają takiego intensywnego dostępu do różnych nowych propozycji na rynku.
Dokładnie, dlatego tych naszych członków rad też staramy się angażować w taki sposób, żeby oni nam wskazali tą drogę dotarcia, tak? Żeby oni nam dali tych przedsiębiorców, żebyśmy my mogli do nich wyjść, mogli z nimi porozmawiać, mogli ich przeszkolić, pokazać nowe kierunki rozwoju. Więc dlatego to budowanie tych składów regionalnych rad też jest bardzo ważne, bo dzięki temu możemy sobie fajnie ukierunkować tą drogę dotarcia do tych przedsiębiorców.
Mhm. Zgadzasz się, Jasiu?
Zgadzam się w pełni. Też chciałam tutaj zaznaczyć, moje województwo jest chyba dość specyficzne, bo jesteśmy dość mocno rozciągnięci. I to powoduje, że między jednym krańcem a drugim jest dość duża odległość i staramy się też, tak jak Julia mówi, różnicować się członków rad względem powiedzmy branż czy dziedzin, które oni reprezentują, ale też umiejscowienia w regionie. Ja też przez ostatni rok właśnie głównie nad tym pracowałam. Starałam się nie tylko z tego głównego, centralnego ośrodka, jakim jest Szczecin, pozyskiwać członków rady, ale też właśnie z różnych pomniejszych miejscowości, z miejscowości oddalonych dość mocno od Szczecina, po to właśnie, żeby zaangażować również ten biznes z okolic innych niż okolice Szczecina.
Mhm. No i co? Czy ten system działa?
Chyba działa. <laughs> Z tego, jaki dostajemy odzew od przedsiębiorców i też patrząc po frekwencji osób, które pojawiają się na szkoleniach, to widzimy, że te nasze działania rzeczywiście przekładają się na tą świadomość, na tą frekwencję, na tą chęć wchodzenia z nami w interakcje różnego typu, tak? Czyli ci przedsiębiorcy sami domagają się tych warsztatów, sami domagają się szkoleń, chcą się z nami spotykać, chcą z nami rozmawiać.
Mhm.
My też staramy się dopasowywać tematy warsztatów, które organizujemy specjalnie pod przedsiębiorców.
Czyli też musicie się dostosować, być elastyczni, dostosować się do tego, czego oczekuje region.
Tak.
Jak rozmawiacie między sobą, to są inne potrzeby w Mazowieckim, inne w Zachodniopomorskim?
No zdecydowanie tak, to są różne regiony.
Zdecydowanie.
To też widać po na przykład branżach przemysłowych, czy też w ogóle biznesowych, tak?
Tak.
Czegoś zupełnie innego potrzeba Innych kierunków rozwoju właśnie nad morzem, innych kierunków rozwoju będzie potrzeba w bardziej przemysłowych regionach Polski, więc to są właśnie te ekosystemy i one są
Mhm.
Ale też wydaje mi się, że dzięki temu, że mamy bardzo szeroką bazę ekspertów w naszych zasobach, to naprawdę myślę, że każdy przedsiębiorca z każdej dziedziny, a przynajmniej naprawdę z większości dziedzin, znajdzie coś dla siebie, że my jednak jesteśmy w stanie dopasować tą tematykę pod danego przedsiębiorcę, pod daną branżę.
absolutnie specyficzne. Tak.
Dlatego my też rozbudowujemy system naszych, jakby tą bazę ekspertów właśnie po to, żeby nie zostawić przedsiębiorcy samego z jakimś problemem, tylko żeby zawsze móc się do niego dopasować i dostosować i gdzieś tam wskazać mu ten kierunek, w którym ma zmierzać w kierunku do przemysłu przyszłości.
Mhm. A gdybyście miały tak wskazać, co udało się dokonać do tej pory w waszych radach? Takie najważniejsze punkty, najjaśniejsze.
Przede wszystkim my skupialiśmy się na współpracy z izbami gospodarczymi, które właśnie zrzeszają tych przedsiębiorców, więc my mogliśmy fajnie sobie identyfikować te problemy, z którymi oni się zmagają i też pod to organizować szkolenia. Powstał raport, który zresztą został zaprezentowany na naszym kongresie, drugim kongresie Radą Przyszłości, który odbył się w czerwcu, gdzie my próbowaliśmy zbadać, jak Radom może poszerzyć i ukierunkować swoje ścieżki rozwoju, żeby odzyskać taką swoją silną pozycję na współczesnej mapie gospodarczej Polski. I to było gdzieś tam dla nas takie duże wyzwanie, z którym oczywiście udało nam się zmierzyć. Zobaczymy, jak będą szły prace nad następnymi raportami. Plany są.
Mhm.
Oraz udało nam się zbadać poziom transformacji cyfrowej. Na początku na Mazowszu, gdzieś tam to było badanie skierowane głównie do mazowieckich przedsiębiorców, natomiast odzew był na tyle fajny, na tyle duży, że badanie się po prostu rozszerzyło. Rozszerzyliśmy je na skalę krajową i tutaj właśnie współpracowaliśmy, wszyscy sekretarze się zebrali i to badanie finalnie okazało się, że mogło zostać przeprowadzone na skalę krajową.
To rzeczywiście chyba duży sukces, prawda? Jeżeli działanie tak szeroko rozlewa się.
I zintegrowanie, jakby zgranie tych 16 sekretarzy no, było niemałym wyzwaniem, ale finalnie się udało i powstało z tego naprawdę fajne badanie, fajny raport, bardzo otwierający nam oczy, dający do myślenia i też wskazujący nam kierunek, w którym my powinniśmy iść, żeby jeszcze bardziej docierać do tych przedsiębiorców.
Nie. Mhm. Do tego zaraz wrócimy. Joasiu, a jak wyglądają te jasne punkty, takie najlepsze dokonania u ciebie w Zachodniopomorskim?
Muszę powiedzieć, że ja jestem ogromnie dumna z członków mojej rady. Powiększyłam w tym roku, powiększyliśmy właściwie wysiłkiem całej rady liczbę członków. W tej chwili już mamy ponad 30 osób i jest to świetny kierunek, wbrew pozorom, bo mogłoby się wydawać, że takie ciało będzie skomplikowane, może niekoniecznie będą się relacje dobrze układały, ale okazuje się, że akurat w tym wypadku, w wypadku promowania idei przemysłu przyszłości, jest to świetny kierunek, dlatego że dzięki temu w Radzie zrzeszeni są tak różni ludzie, z tak różnych branż, reprezentujący tak różne środowiska, że zawsze będzie ktoś, będzie grupa ludzi zainteresowana wprowadzaniem na przykład zmian, czyli zorganizowaniem szkolenia, spotkania, pojechaniem gdzieś, żeby się udzielać w ramach na przykład pracy eksperckiej. Więc jest to...
To duża grupa daje większe możliwości.
Tak jest. A w sytuacji, w której mówimy o pracy takiej u podstaw tak naprawdę, bo to, o czym tutaj Julia zaczęła mówić, czyli o tym raporcie, też akurat mi z mojego punktu widzenia w Zachodniopomorskiem otworzyło oczy na taką potrzebę, jaką jest tak naprawdę zbudowanie czy stworzenie mapy technologicznej regionu. I my już troszeczkę zaczęliśmy to w tym naszym powiększonym gronie w Zachodniopomorskiem robić, ponieważ tak naprawdę, żeby wiedzieć, co zmienić, to musimy wiedzieć, co mamy. I my nad tym przede wszystkim w Fundacji Platforma Przemysłu Przyszłości pracujemy. To, co się będzie działo, te zmiany, to jest dopiero kolejny etap. My dzisiaj jesteśmy w wielu regionach na tym etapie, że musimy się przede wszystkim dowiedzieć, jaki mamy ten zastany moment, jeśli chodzi o przemysł przyszłości, czyli wiedzieć, z którego punktu wyjść i jakie zmiany w dalszym ciągu wtedy wprowadzać.
Mhm. No dobrze, no to teraz w zasadzie wracamy do punktu, na którym stanęłyśmy, czyli jakie są potrzeby przedsiębiorców w regionach. Wiemy, że są inne. Jak to tak dokładnie wygląda?
Z cyklu szkoleń, które my organizowaliśmy, widzieliśmy, że bardzo dużym zainteresowaniem cieszy się tematyka, jak w ogóle pozyskać dotacje, jak uzyskać fundusze, jakie są programy, tak? Gdzie możemy szukać pomocy, że przedsiębiorcy dowiedzieli się, że wcale nie muszą od razu kupować sprzętu, mogą go wypożyczyć, mogą wejść z kimś we współpracę, żeby tego sprzętu troszeczkę poużywać i zobaczyć, czy w ogóle on się do tej firmy im przyda. Więc to jest takie, wydaje mi się, podstawowe know-how, ale jak widać bardzo przydatne. Ludzie tego nie wiedzą, ludzie chcą się tego dowiedzieć, szukają tych informacji i właśnie po to my jesteśmy, żeby takie informacje im dać.
Mhm. Chaos informacyjny i nie każdy umie sobie z nim poradzić. My bardzo często wracamy do tego punktu w naszych rozmowach, że jest tak dużo informacji, taki natłok.
Tak. To w ogóle nie jest uporządkowane, tak.
Tak, i są w takim nieładzie, że kiedy spotka się taką osobę, która wie, jak przeprowadzić przez taki labirynt, to to jest prawdziwy skarb. <laughs> Joasiu, a u ciebie?
Tak, podobnie jak mówi Julia, jeszcze jest jeden wielki atut rad, regionalnych, mianowicie łączenie środowisk, bo mając w jednej radzie na przykład naukowców, wykładowców uczelni technicznych i przedsiębiorców, okazuje się, że łączymy ludzi, którzy wcześniej nie znali się, a okazuje się, że mają bardzo dużo wspólnego, że na przykład oto ktoś ma jakiś gotowy projekt, jakiś gotowy model i ta druga osoba może po prostu z niego skorzystać.
Mhm.
Na przykład Zachodniopomorski Uniwersytet Technologiczny, zarówno dziekan Wydziału Mechatroniki, jak i prorektor tej uczelni są członkami Rady, organizują rokrocznie spotkania biznesu z nauką. Okazuje się, że zainteresowanie wśród przedsiębiorców, wśród biznesmenów tego typu wydarzeniami jest przeogromne, ponieważ oni na tych spotkaniach dowiadują się, co taka uczelnia może im zaoferować już dziś, już w tym momencie.
To budujące, prawda?
Tak, tak, tak.
Że chcą się rozwijać, to świadczy tylko o tym.
Także Rada, która wspiera tego typu działania, jesteśmy zwykle patronem merytorycznym takich imprez, powodujemy, że te spotkania na wysokim szczeblu się w ogóle dzieją.
Sukces goni sukces i bardzo dobrze. No to teraz powiedzcie, skoro jest takie zainteresowanie i to jest takie ciało jakby rozwijające się cały czas, prawda? Bo tu nie ma z tego, co mówicie, nic stałego, ono cały czas ewoluuje, rozrasta się.
Dokładnie. Tak.
To też są, tak myślę, tacy liderzy w regionie, prawda? Którzy gdzieś mogą poprowadzić tych, którzy gdzieś są na troszeczkę niższym etapie rozwoju.
Jak najbardziej.
No dobrze, no to powiedzcie jeszcze na zakończenie, jak można rozpocząć współpracę z Radą.
Ja myślę, że tutaj warto na początku zaznaczyć, że my nie jesteśmy w tych naszych działaniach hermetyczni. My jesteśmy wręcz przeciwnie bardzo otwarci na współpracę. Chcemy poznawać nowych ludzi, chcemy korzystać z ich wiedzy, dawać im też naszą wiedzę i razem tworzyć to regionalne wsparcie dla przedsiębiorców, więc jak najbardziej zapraszamy do kontaktu, a jest to bardzo proste, bo wystarczy zgłosić się do nas po prostu przez naszą stronę internetową przemyslprzyszlosci.gov.pl i tutaj oczywiście dana osoba zostanie pokierowana do odpowiedniego sekretarza, który dalej już przeprowadzi taki proces.
Czyli niezależnie z jakiego miejsca w Polsce.
Jak najbardziej. Zapraszamy wszystkich. <laughs>
No jakie to proste, prawda?
Tak, a rzeczywiście jesteśmy wszędzie. Już w tej chwili jesteśmy wszędzie.
Ile jest rad?
Tak, jesteśmy w całej Polsce.
16?
Tak.
16 lat. I to się udało zrealizować w ostatnim roku właśnie, że wreszcie mamy
Tak. I to tak naprawdę
A, i w ciągu ostatniego roku.
sekretarzy.
ruszyło.
Tak.
No to bardzo dynamiczny proces,
Tak.
Dokładnie.
naprawdę. 16 rad, w których no, dajemy przykład, jak można współpracować też.
Tak, dzieje się.
To też jest bardzo ważne, bo mówicie, że łączone są tak naprawdę bardzo różne style i gatunki, gdybyśmy tak jak taką przenośnię muzyczną zastosowali, ponieważ no, ludzie różnych profesji, no i potrafią wypracować taką drogę, którą warto iść.
Tak. Tak, to są takie połączenia, których nikt by tak naprawdę się nie spodziewał i gdzieś tam stojąc z boku, no człowiek pomyślałby, że w sumie to jest niemożliwe, a jednak zdaje to egzamin i naprawdę prężnie to działa.
Trzymamy kciuki, żeby rady miały dużo pracy, chyba tak trzeba powiedzieć, ale także, żeby zainteresowanie radami, współpracą z nimi było jak największe.
Tak.
Bardzo Wam dziękuję za dzisiejszą inspirującą rozmowę.
Dziękujemy ślicznie.
Dziękuję bardzo.
Joanna Pyżanowska, sekretarz Zachodniopomorskiej Regionalnej Rady Przemysłu Przyszłości. Dziękuję bardzo. Julia Munik, sekretarz Mazowieckiej Regionalnej Rady Przemysłu Przyszłości. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Kłaniamy się nisko. Do zobaczenia.